Spełniłem swój wrześniowy pomyśl na tworzenie nowego wpisu co 2 dni aż do końca września. Dzisiaj jest niedziela, 1 października 2023 roku. Spełniłem swój wrześniowy pomyśl na tworzenie nowego wpisu co 2 dni aż do końca września. W niniejszym wpisie podzielę się swoimi przemyśleniami związanymi z tym pomysłem. Należy podkreślić, że pomimo przytoczenia kilku cytatów, staram się stworzyć oryginalny wpis. Stare przysłowie mówi, że Rzymu nie zbudowano w jeden dzień. Według powszechnej teorii fizycznej Wszechświat rozpoczął się wielkim wybuchem. Według efektu motyla macznięcie skrzydeł motyla może spowodować huragan na innym krańcu świata. Według efektu domina jedno zdarzenie uruchamia cały szereg zdarzeń następujących po sobie i wynikających jedno z drugiego. Według biologii życie człowieka zaczyna się od zapłodnienia. Te prawdy mówią inni i zgadzam się z nimi. Przed 2016 rokiem wcale nie znałem polskiego. Natomiast tworzyłem polskojęzyczne wpisy na wszystkich nieparzystych datach w tym wrześniu. Tworzyłem każdy wpis słowo po słowie i upewniałem, że przestrzegał moich 4 zasad. Jeśli nie jesteście przekonani, można kopiować cały tekst z dowolnego wpisu i wklejać do pustego pola w tłumaczu Google, żeby sprawdzić, czy zawiera dokładnie 2000 znaków, wliczając spację. Na początku chciałem napisać spełniłem swoją wrześniową obietnicę, ale przypomniałem sobie, że nic nie obiecywałem. Teraz nie obiecuję, że w październiku zrobię to samo jak we wrześniu, bo wcale nie było to łatwe zadanie. Muszę sam myśleć nad tematem każdego wpisu i chcę, żeby te tematy różniły się od siebie. Chcę sprawić, żeby każdy wpis zawiera tylko drobne błędy gramatyczne, aby moje wpisy mogły cechować się wysoką jakością, a nie ulegać zwątpieniu, że były robotą sztucznej inteligencji. Dzięki polskiej gramatyce udało mi się budować jak najbardziej gramatycznie złożone zdania. Czuję, że stałem się coraz ostrożniejszy w takim procesie, żeby nie popełnić żadnego większego błędu gramatycznego.